Znowu mi się przerwało, więc ten kanał, od razu mówię tak szybko, ten kanał się rozpada, mam 0 łapek w górę, mam 0 łapek w górę, co najmniej tylko wyświetlenie i tutaj mnie ludzie stawiają, bo mam do zaproszone do kontaktów tylko z 5 osób i one mi chociaż razem dają mi jakieś wyświetlenia, no ale to tylko tyle. Nie mam żadnych subskrypcji, no subskrypcje to nie, bo tak trochę ciężko ze przepraszam, subskrypcjami, ale chociaż łapek, no może być chociaż 5, to może mi wystarczyć, ale no bym chciała, żeby ten kanał się rozwijał, nie był tylko na wyświetleniach, no i no po prostu nie chciałabym sobie zepsuć tego kanału, bo chciałabym zrobić sobie, zrobić właśnie, o tak, dotrwać to chociaż do moich urodzin, żeby ten kanał był i żeby rozwijał się, no ale nie wiem, bo jedziemy na Mazury z psiakami, tak? I mogłabym nagrać z tego film, no ale nie wiem co teraz z tym kanałem. Czy będzie nadal na wyświetleniach, czy może coś się rozwinie. Jakby się rozwinęło, to by bardzo było fajnie, chociaż jakieś łapka w górę, coś je. <clears throat> No. Nic. Nie, to nie ja. To choć ktoś tam obok chyba, bo tam ktoś piszczał. Tam jakieś dziecko. To moja mama, naprawdę. No i no, mogę nagrać, jak jedziemy na Mazury psami, z moim psem i mojej siostry psem. Z moją siostrą, moim psem Kundelkiem, Zosią i z Koką, Amstaffem. Wiem, Amstaff to jest groźna rasa, no ale mogę wam chyba to powiedzieć, nic się nie stanie, nie? Ale to jest taka fajna ciapa. Ale to tak w ogóle, to mogę nagrać jak idziemy, bo to tylko 3 godziny się jedzie, nie tak jak tutaj jechało się prawie 10 godzin, tak? Tutaj jechało się prawie 10 godzin. Nagrywałam to, co jak jechałam, bardzo dużo mam nagrań z tego i rozwija mi się jeden taki sezon jakby, jeden sezon. Jeden sezon, tak, z Kucykowej Polany. Więc jak chcecie, to możecie kliknąć tam na dół i zasubskrybować ten kanał, chociaż jeden raz. I dać łapkę w górę. Łapka w górę. Łapka w górę, tak.
No i mam już, ładuje się właśnie, znaczy dwa filmy właśnie wstawiłam wczoraj jeden film z trzy Kucykowej Polany <clears throat> z części, znaczy z odcinka szóstego i teraz właśnie przesyła mi też przesyła mi właśnie przesyła tak mi Kucykowa Polana część siódma i chcę, żeby to przetrwał i żeby chociaż było, no nie wiem, ten sezon jeden z tej Kucykowej Polany, bo <clears throat> może będę też nagrywać, no dokończę zdanie, bo <clears throat> po prostu chcę nagrywać <clears throat> konie, <clears throat> sorry, <clears throat> nagrywać ten sezon i żeby przetrwał chociaż ten jeden kawałek tego, <laughs> jakby tak można powiedzieć. No i po prostu no bym chciała, żeby było coś z tego kanału. No i no, tak bym to powiedziała, fajnie by było, jakby ten kanał przetrwał i żebym go już nie mogła, żebym nie musiała nic kasować. <clears throat> Tak, bo przejdźmy do dobrych wieści, bo to była taka zła wieść, jakby taka no nie fajna za bardzo, ale no niezła. <clears throat> Chciałam powiedzieć, że może mi tata kupi Star Stable. Tak, na miesiąc. Wiem, że to jest głupkiem, że dopiero będę miała Star Stable, <clears throat> ale no wcześniej był rok szkolny i nie mogłam mieć Star Stable, ale na wakacje mogę mieć na miesiąc, więc może będę nagrywać z tego i może właśnie pozdrawiam Kornelię Moseraut, moją koleżankę, która też ma kanał na YouTube, więc możecie właśnie kliknąć w tą lupkę u góry, nie wiem, czy dobrze pokazuję, i napisać Kornelia Moserut i ją zasubskrybować i dać łapkę w górę, by było fajnie. Fajnie było. No, tak w ogóle. Ach, muszkę zabiłam. Kurde, fuj. Teraz się pohuśtam, znaczy nie pohuśtam, tylko poskaczę. Kurde, co tutaj mam? O fuj, mój nos! Dobra. Już nie będę się żalić na to, że mało wyświetleń i wszystkiego. I wszystkiego. Bo jestem biedna i no i zawsze mam mało wyświetleń, tak jak Tak jak inni, tak jak... O Jezus. O Jezus! Nie będę lepiej tu miała, bo tu jest niefajnie za bardzo. Tutaj i tutaj będę. Może będzie chyba nie. Proszę nie. Nie, nie, nie. Nie, proszę nie, nie. Nie powolutku. Cześć. Cześć. Jak tam? Życie się rozwija? A dobra, idę po ten telefon. Albo wezmę po prostu. Nie dosięgam. Moja za krótka ręka. Nie chcę mi się iść po niego. Dobra, idę po niego. Trzymajcie się. Pa, pa! Taka dziewczynka mówi pa, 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 parę razy. Parę razy. I nagle ja powiedziałam to papa, a ona przestała. <laughs> Nie wiem, o co jej chodziło, ale okej. Pa, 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 pa. Au, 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 au. Straszyłam was? Ile to ma? Już 8 minut! Prawda, rekord. Nie, no nagrywam. Mój rekord to jest 14 minut. Naprawdę, tylko tyle. Bo więcej nie nagrywam, bo po co? Mama jeszcze pomyśli, że nie mogę tego telefonu uwolnić. Jak to nie działa. Nie fair. No mam.
Nie będzie stało. Czekajcie chwilę, bo ktoś tutaj przyjechał, nie wiem, czy tam spokój, czy tutaj przyjść na plac, bo to jest taki mały plac. Nie wiem, tutaj będę może na razie chwilę do was wracam, więc poczekajcie.